No. Gdzie ty jesteś? Masz. Nic nie widzicie, widzowie. O! No to się da. Halo?
O, halo?
Możesz odebrać kota?
No, dobra.
Czy masz remont? To mogę jeszcze go zachować.
Nie, na dole tam robię, ale zaraz ci pokażę. Robię. Właśnie widziałeś
Co widziałem?
rzeczkę, jak ja to. Jakby coś, mój kot ma takie super moce, tylko oczy mu.
My też.
Że, o, <laughs> czyli
Masz łopatę?
tą moc mój kot.
Masz łopatę?
Masz łopatę.
Mogę ci pokazać, co teraz robię tu.
Możesz mi pożyczyć łopatę?
Znowu do dilu,
Chodź.
bo
A jeszcze środek muszę zrobić.
będzie ci tak robić.
To będzie tak. Tak.
No.
Tu.
Dasz mi jeden? Taki?
Poczekaj, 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 poczekaj.
To jest mnóstwo tych stworek.
Pyk.
Dobra, dobra, dobra.
Masz łopatę dać? Pożyczyć?
No.
Pożyczyć łopatę?
Łopatę, poczekaj.
Zapłacę ci w nasionkach, bo nic innego nie mam oprócz nasionki.
Łopatę? Jaką? Najlepszą?
No.
Czyli tą.
No. Ja jestem dość biedny, czyli mam iron, iron, a.
Patrz to. Nie, to jest diltowa.
Ja jestem tam dość biedny, ale dzięki. Ja sobie mam łopatę za to. O. No oczywiście kotek, no. Grzesio. Żarcie chcesz, nie mam. Nie książki poczytać jeszcze. Co to za słaba książka? Aż łóżko padło. Grzesiu, chodź, idziesz do... Nie wiem, oto sąsiada. Po prostu, nie wiem, jak się nazywa. O, cześć.
Ej, poczekaj, mam coś dla ciebie.
O.
Czekaj.
O. Chodź, Krzysiu. No masz wolny ten?
Co?
Masz wolne miejsce?
Ta.
Chodź.
Dla. Oczywiście ja tu będę mieć do wypilnowania ich.
O. Kotek tam u góry.
Tutaj, nie? Jeszcze rzeźbię, mam taki tam w piwnicy.
Tutaj na tym.
Ta na tym, nie? W piwnicy. Tam. Mam zrobiony, ale jeszcze chciałem go tam gdzieś wysłać, nie? I tutaj będzie taki cały techno.
Wow.
Będzie tak trzymał rękę w górę. O, miecz.
A, dobra. Dzięki. Będę sobie rąbać. Ale fajne listki. To już lato zaraz. U nas się zaczyna wiosna, tak ale u nas się zaczyna lato. Jej! O Boże.
Mamusia, jadę.
Dobra. Pa. 5 równo. O. No dobra. Nie wiem, kiedy odcinek mi się wstrzymał, ale ok. O, duży. Masz dziurę. Patrz, bo tutaj wszystko ładnie, nie? A tu dziura.
Trudno.
No, no. Czekaj.
Czekaj.
Tylko to się nie... Będziesz mało to tam.
Nie mieści mi się.
O.
A nie, poczekaj. Jednak mi się mieści.
O.
Zapomniałem, że mam inną nazwę.
No. Masz jedzonko?
Ty, bo ja kupiłem takie coś na Kotek Express. Nie?
No.
Jedno dla mnie, jedno dla ciebie.
Co kupić jako Express?
Gdzie ja to... Czekaj, mam tego. Ja zgubić.
Okej. Ja nie mogę tak znaleźć. Dobra, idź do domu, ja tam.
Dobra. A to koń. Pszenica mi wyrosła. Poczekam na więcej, aż wyrośnie. Kotek. Kotek. Posłuchaj. Patrz. Więc tak. Jutro idę na farmę. Nie. No. No i to tyle. Dobrze ci kupię od kolegi. Gdzie ty tam? O.
Proszę.
No.
Już jest czarny, tylko że nie tak.
Taki świecący, ale jest fajny.
Wiem, bo czarny miałem czarny barwnik. Nie da się.
Deszczyk. Fajnie. Do domu, do domu, do domu.
Ej, przecież ty jesteś kotem.
No właśnie, do domu, do domu, do domu, do domu.
Ja nie muszę.
Jak ja nie cierpię deszczyku. Szkłowny jestem.
To coś dla ciebie przyszykuję, żebyś już, że już nie będziesz musiał się.
A nie, w sumie jednak fajnie jest. Ciepło. Spoko jest. Jest spoko! Idę spać. Ale ładnie. Co tak mało tego wyrosło?
Ej, mam coś dla ciebie.
Co to?
Żebyś się nie był.
A nie, fajnie jest pod wodą, ale dzięki. Przyda się. Na rowery. Znaczy nie mamy rowerków, ale okej.
Masz nawet kask.
No, kask.
Dobra, ścinam coś zboże. Ono wyrosło? Nie, nie wyrosło. To też nie.
Ej, nie wiem, czy wiesz, ale jest takie coś, że z papieru możesz zrobić na przykład Steve'a. To ja właśnie mam takiego, nie?
No.
Chyba go sobie właśnie go będę już, będę właśnie robił takiego Steve'a, tylko muszę wydrukować to.
A. Ej, masz poratować dorszykami i ogólnie jakimś jedzeniem?
Ja mam dorszyka, ale podpiec.
Ale co?
Mam parę dorszy, ale będziesz musiał sobie podpiec.
Nie, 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 dla kotka.
Najwyżej.
6, dobra.
Pa.
Zamówienie, pa. Zamówienie bierze. Koło Ekspres. Te buraczki.
Ej, próbuję robić takiego Steve'a z papieru.
Ok. Buraczki.
Jakbyś chciał, to mogę ci wysłać. No Jezus, muszę się zalogować na Discord.
Ja to. Nie mam. To no, widzowie, będziemy kończyć. No i to, pa, pa. Pa, pa.